Witajcie bracia i siostry we wspólnej modlitwie wieczornej na bezsenność i lepszy sen. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Miłosierny Ojcze, gdy kończy się kolejny dzień i otacza mnie ciemność, pragnę podziękować Ci za ten wyjątkowy czas, gdy mogę zanurzyć się w Twojej obecności i znaleźć w niej spokój. Dziękuję za to, że nawet w chwilach bezsenności mogę się z Tobą spotkać i zanurzyć w Twojej miłości. Proszę Cię, Panie, abyś pozwolił mi wykorzystać ten czas na głębsze wsłuchiwanie się w siebie, na refleksję nad minionym dniem, nad moimi słabościami i nad możliwościami, jakie stoją przede mną. Niech bezsenność stanie się dla mnie czasem szczerego rachunku sumienia i duchowej odnowy. Dziękuję Ci, Boże, za Twoją nieustającą opiekę nad mną i moimi bliskimi. Dziękuję za Twoje wsparcie w trudnych chwilach, za Twoją obecność, która daje mi siłę do pokonywania przeciwności losu. Dziękuję za Twoje prowadzenie, które prowadzi mnie ku lepszemu życiu i do większej bliskości z Tobą. Wspominam dzisiejsze wydarzenia, uśmiechy, spotkania, dobre słowa, które otrzymałam od innych ludzi. Dziękuję Ci, Panie, za piękno Twojego stworzenia, za naturę, która otacza nas swoim majestatem i świadczy o Twojej potędze i miłości. Proszę Cię, Boże, abyś obdarzył mnie łaską i siłą, abym mogła stawić czoła moim słabościom i popełnionym błędom. Wybacz mi, jeśli zapomniałam o Tobie w ciągu dnia, jeśli zgrzeszyłam w myślach, słowach lub czynach. Pomóż mi wzrastać w miłości i w bliskości z Tobą. Teraz, gdy noc staje się moim towarzyszem, a bezsenność obejmuje mnie swoim cichym uściskiem, proszę Cię, Panie, abyś napełnił mnie swoim spokojem i miłością. Ukołysz mnie do snu i otocz mnie swoją opieką przez całą noc. Błogosław tę noc i nadchodzący dzień, aby każdy moment był przepełniony Twoją obecnością i miłością. W imię Twojego Syna, Jezusa Chrystusa. Amen. Odmówmy teraz wspólnie pacierz wieczorny, rozpoczynając od krótkiego rachunku sumienia. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen.
Zmiłuj się nad nami, Panie, bo zgrzeszyliśmy przeciw Tobie. Okaż nam, Panie, miłosierdzie swoje i daj nam swoje zbawienie. Niech się zmiłuje nad nami Bóg Wszechmogący i odpuściwszy nam grzechy, doprowadzi nas do życia wiecznego. Myśli i słowa, sprawy moje poświęcam na chwałę Twoją, Panie. Tobie serce me oddaję, niech się coraz lepszym staje. Maryjo, strzeż serca mojego, o Jezu, nie wychodź z niego, póki mi tchu życia stanie, nie opuść mnie, Jezu Panie. Święty Józefie, ratuj nas w życiu, w śmierci, w każdy czas. Aniele Boży, stróżu mój, Ty zawsze przy mnie stój. Rano, wieczór, we dnie, w nocy, bądź mi zawsze ku pomocy. Strzeż duszy, ciała mego, doprowadź mnie do żywota wiecznego. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje. Przyjdź królestwo Twoje. Bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj. I odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą. Błogosławionaś Ty między niewiastami, błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Wierzę w Boga, Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, i w Jezusa Chrystusa, Syna Jego jedynego, Pana naszego, który się począł z Ducha Świętego, narodził się z Maryi Panny, umęczon pod Ponckim Piłatem, ukrzyżowan, umarł i pogrzebion, zstąpił do piekieł, trzeciego dnia zmartwychwstał, wstąpił na niebiosa, siedzi po prawicy Boga, Ojca Wszechmogącego, stamtąd przyjdzie sądzić żywych i umarłych. Wierzę w Ducha Świętego, święty Kościół powszechny, świętych obcowanie, grzechów odpuszczenie, ciała zmartwychwstanie, żywot wieczny. Amen. Jam jest Pan, Bóg Twój, który Cię wywiódł z ziemi egipskiej, z domu niewoli. Nie będziesz miał bogów cudzych przede mną. Nie będziesz brał imienia Pana Boga Twego nadaremno.
Pamiętaj, abyś dzień święty święcił. Czcij ojca swego i matkę swoją. Nie zabijaj. Nie cudzołóż. Nie kradnij. Nie mów fałszywego świadectwa przeciw bliźniemu swemu. Nie pożądaj żony bliźniego swego, ani żadnej rzeczy, która jego jest. Będziesz miłował Pana Boga Twego z całego serca swego, z całej duszy swojej i ze wszystkich myśli swoich, a bliźniego swego, jak siebie samego. Najłaskawszy Jezu, miłośniku dusz, błagam Cię przez konanie Najświętszego Serca Twojego i przez boleści niepokalanego Serca Maryi, obmyj we krwi Twojej grzeszników całego świata, którzy teraz w konaniu zostają i jeszcze dzisiaj, tej nocy umrzeć mają. Konające serce Jezusa, zlituj się nad konającymi. Amen. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci. Przez miłosierdzie Boże niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Amen. Dziękuję Ci z całego serca za kolejną wspólną modlitwę. Proszę o umieszczenie intencji i próśb o kolejne modlitwy w komentarzach. Oto wybrane dla Ciebie kolejne modlitwy. Niech Bóg Cię błogosławi. Szczęść Boże!